Ceramika jako sztuka znana jest od czasów prehistorycznych. Pierwsze wyroby pochodzą z Persji. W budownictwie znajduje zastosowanie w szóstym wieku naszej ery w Chinach, za czasów dynastii Sung. Słowo ceramika wywodzi się z greckiego słowa keramos, oznaczającego działanie ognia, stworzenie w ogniu, wypalenie. Obecnie pojęcie to mieści w sobie wyroby z naturalnych surowców wypalonych w wysokiej temperaturze. Podstawowym elementem wpływającym na jakość wyrobów ceramicznych jest surowiec. Surowcem tym może być glina lub różnego rodzaju iły ceramiczne. Stosowanym w zakładzie ceramiki budowlanej Owczary surowcem jest ił kajprowy, potocznie nazywany iłem czekoladowym lub czerwonym. Surowiec ten pochodzi z okresu trzeciorzędu datowanego na piętnaście do trzydziestu milionów lat. Dzięki bardzo wysokim parametrom technologicznym znajduje zastosowanie w produkcji biskwitu, dachówek ceramicznych oraz wyrobów klinkierowych. Jedynym zakładem stosującym ten surowiec do produkcji wyrobów ściennych na skalę wielkoprzemysłową jest od niedawna Zakład Ceramiki Budowlanej Owczary. Brak zastosowania tego surowca pospolicie w ceramice ściennej tłumaczy jego umiejscowienie w środkowej Polsce, w okolicach Gór Świętokrzyskich. Zakład Ceramiki Budowlanej Owczary, producent wysokiej jakości ceramiki poryzowanej, istnieje na polskim rynku od ponad trzydziestu lat. Jest to średniej wielkości firma rodzinna zatrudniająca ponad sto osób. Tradycja produkcji wyrobów ceramicznych w niewielkiej miejscowości Owczary pod Sulejowem sięga osiemnastego wieku, kiedy to cystersi z sulejowskiego klasztoru wyrabiali cegły gotyckie oraz dachówki używane między innymi do naprawy zniszczonego podczas potopu szwedzkiego Zamku Królewskiego w Piotrkowie Trybunalskim.
Na cegle użytej do budowy zachowanej do dziś części obiektów sulejowskiego klasztoru widnieje napis Owczary. Forma i styl tego napisu posłużył jako wzór naszego obecnego logo. Obecny zakład jest jednym z największych produkujących cegłę ścienną w Polsce. Wielkość produkcji oraz zaawansowana technologia jest efektem długoletnich inwestycji. W roku dwa tysiące dziewiątym została wprowadzona do produkcji grupa wyrobów poryzowanych na pióro wpust o nazwie TERMOton. Najważniejszym parametrem wyrobów ściennych stosowanych w budownictwie jest obok wytrzymałości opór cieplny. Opór cieplny wzrasta wraz ze spadkiem gęstości objętościowej. Produkowane w Z C B Owczary pustaki TERMOton posiadają jedną z najniższych gęstości objętościowych, zachowując wysoką wytrzymałość na ściskanie oraz nasiąkliwość charakterystyczną dla tradycyjnej ceramiki. Dzięki niskiej gęstości objętościowej pustaki te przy dużym gabarycie mają stosunkowo niewielką masę, co upraszcza i przyspiesza prace konstruktorskie. Ich wysoka wytrzymałość oraz niska masa pozwala na konstruowanie nawet czterokondygnacyjnych obiektów i tym samym obniża w znaczący sposób koszty związane z robocizną. Stosunek powyższych parametrów użytkowych stawia pustaki TERMOton w czołówce dostępnych na polskim rynku wyrobów ceramiki ściennej.
P plus W, czyli pióro wpust, pozwalają na eliminację pionowych spoin. Tym samym duży rozmiar pustaków TERMOton dodatkowo zmniejsza ilość spoin na metrze kwadratowym ściany. W rezultacie otrzymujemy cieplejszy mur, ponieważ, jak wiemy, spoiny są naturalnymi mostkami termicznymi. Dodatkowo warto zauważyć, iż duży gabaryt naszych pustaków pozwala na dzielenie spoin poziomych na dwie części, co wyklucza połączenie bezpośrednie strony ciepłej z zimną. Duże możliwości produkcyjne sięgające pięćdziesiąt milionów jednostek ceramicznych rocznie oraz wykwalifikowana, mająca długi staż, działająca z pasją kadra pozwala sprostać nawet największym wymaganiom rynku stawianych przez naszych klientów.
Z naszych wyrobów powstają od lat domy jedno- oraz wielorodzinne, obiekty przemysłowe, centra handlowe, a także budynki użyteczności publicznej. Dzięki zaawansowanej technologii produkcji oraz szerokiemu parkowi maszynowemu jesteśmy w stanie zaoferować naszym klientom nowoczesny produkt wysokiej jakości za rozsądną cenę. Dlatego jesteśmy od wielu lat godnym zaufania partnerem dla architektów, firm wykonawczych, hurtowni budowlanych, małych i dużych sieci handlowych. Dzięki naszemu zaangażowaniu w wysoką jakość produktów nawiązujemy z powodzeniem współpracę z coraz większą ilością klientów. Pustaki ceramiczne poryzowane TERMOton produkowane są z biologicznie czystych i naturalnych surowców ilastych. Dzięki temu ich wytrzymałość i izolacyjność jest bardzo wysoka.